Reprezentacja Polski na półmetku konkursu drużynowego w Zakopanem zajmuje trzecie miejsce.
Próba powyżej stu trzydziestu metrów. sto trzydzieści siedem i pół metra.
Jak oceniasz poziom dzisiejszego konkursu?
sto trzydzieści siedem point five meters.
Poziom bardzo ciężki, ale wyrównany.
No i powoli chyba nam się klaruje tutaj sytuacja w pierwszej trójce.
No i co, do końca będziemy tutaj, będę trzymać za chłopaków kciuki, żeby to, żeby te, żeby to miejsce się utrzymało.
Norwegia po tym skoku zapewne obejmie prowadzenie osiemset dwadzieścia dziewięć i jedna dziesiąta punktu,
W pierwszej serii skaczesz sto dwadzieścia siedem metrów, w drugiej sto dwadzieścia. Czego zabrakło w drugim skoku?
W drugim skoku niczego nie zabrakło, po prostu byłem trochę wściekły do tego, na ten skok, ale jak popatrzyłem później i dowiedziałem się, jakie miałem warunki, to dalej nie dało się skoczyć.
osiemnaście i jedna dziesiąta punktu przewagi nad reprezentacją Austrii. Norwegia, Austria, Polska, a na górze w drugiej grupie jeszcze reprezentacja Niemiec.
Andrzej, ty dosłownie w zeszłym miesiącu zadebiutowałeś w cyklu Pucharu Świata, a już teraz jesteś jednym z czterech zawodników, którzy są wystawiani w konkursie drużynowym przez trenera Łukasza Kruczka.
Stefan Leyhe.
Spodziewałeś się, że tak dobrze ci będzie szło i tak szybko znajdziesz się w tej czwórce?
Dobry skok, dobry skok w wykonaniu Niemca.
Eee, mówiłem już wczoraj, wczoraj panu, że tą pracą, jaką, jaką wkładam do tych treningów, yy, myślę, że nie mogę być, za-, nie, nie jestem zaskoczony tym, że jestem powoływany na takie zawody, bo wiem, ile daję siebie na treningu i po prostu staram się jak mogę.
sto trzydzieści i pół metra Stefana Leyhe. sto trzydzieści point five meters, hundertdreißig Komma fünf Meter. Myślę, że Polska zostanie na trzecim miejscu, ale Niemcy znacząco zmniejszą dystans do naszej reprezentacji.
Do tego jeszcze mam wspaniałych ludzi obok siebie i nic, nic tylko skakać daleko.
Łączna nota po sześciu skokach siedemset sześćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych punktu, miejsce czwarte.
A ty liczysz trochę na to, że po tym sezonie znajdziesz się w kadrze A, czy może nie, nie robi ci to różnicy, może startować z innej kadry?
Nie myślałem nad tym. No, jest mi dobrze, jak mi jest i po prostu będę się starać dobrze skakać.
siebenhundertsiebenundsechzig Komma sieben Punkte, vierter Rang zurzeit für Deutschland.